Kanał showtestuje napędza producent nowoczesnych olejów ceramicznych marka Mihel. Zapraszam na w w w kropka mihel kropka p l. Dzień dobry, witajcie pięknie w nowym odcinku showtestuje. Pogoda ostatnio nie jest dla nas życzliwa, ale w końcu mamy jesień, więc ten deszcz jest jak najbardziej wytłumaczalny. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się sylwetce najnowszego Opla Corsy, Opel Corsa z roku modelowego dwa tysiące dwudziestego czwartego. To teoretycznie nowy model, ale tak naprawdę, gdy przyjrzymy się szczegółom tego samochodu, mówimy tutaj o bardzo gruntownym lifcie. Choć z drugiej strony nowe jednostki napędowe, nowy wygląd przodu, nowy wygląd tyłu raczej wskazywałby na to, że to nowy model. Serdecznie zapraszam na nowy odcinek, który powstaje dzięki współpracy z firmą Marimex, dealerem Opla. Nowy Opel Corsa zmienił się w swojej przedniej części. Zobaczcie, ten przód jest teraz spójny z pozostałymi modelami w gamie, mianowicie z Astrą i nową Mokką. Przód, e, zgodny z filozofią Opel Vizor, ma teraz charakterystyczny grill, który jest bardzo łudząco podobny do tego, który znajdziemy na przykład w nowej Astrze, o której wspomniałem. W tej wersji, w wersji G S Sport, którą prezentuję Wam dzisiaj, auto wygląda naprawdę okazale. I mimo tego, że jest to samochód miejski, to ma w sobie bardzo dużo charakteru i przede wszystkim sportowych akcentów. Nowa Corsa to także mnóstwo systemów asystujących, systemów bezpieczeństwa, ale także nowe reflektory LEDowe. Zobaczcie, jak one świetnie komponują się z tym, e, przednim grillem. To wszystko tworzy jedną spójną całość, ale przede wszystkim te reflektory są niezwykle skuteczne po zmroku. Naprawdę dobrze świecą, te LEDy dają radę. Pod maską tego samochodu, pod którą teraz zajrzymy, znajduje się silnik turbodoładowany i to jest piękne, dlatego że mamy tutaj do czynienia z samochodem stuprocentowo z krwi i kości, dlatego że jest tutaj silnik turbobenzynowy. Jest tutaj również klasyczna dźwignia od hamulca ręcznego, jest manualna sześciobiegowa skrzynia biegów, nie ma żadnych udawanych atrap układu wydechowego. To jest po prostu stuprocentowy samochód i o ile jeszcze kilka lat temu śmialiśmy się z downsizingu, śmialiśmy się z tego, że powstają małolitrażowe jednostki, to w tym momencie powinniśmy się raczej cieszyć, że mamy tutaj właśnie stuprocentowy samochód, a nie elektryczny odkurzacz, choć nowa Corsa jest także dostępna w układzie pełnym elektrycznym. Natomiast my dzisiaj skupiamy się na wersji turbodoładowanej, czysto benzynowej o mocy stu koni. Silnik o pojemności jeden przecinek dwa litra, bardzo fajna dynamika. Silnik ten dostępny jest także z automatyczną skrzynią biegów, natomiast nasz egzemplarz, który testujemy, jest wyposażony w sześciobiegowy manual. Auto bardzo żwawe, auto bardzo skrętne, bardzo dynamiczne, po prostu świetny miejski samochód. I Corsa od wielu lat udowadnia, że jest naprawdę bardzo dobrze sprzedającym się samochodem, że jest samochodem docenianym przez użytkowników nie tylko w Niemczech, ale również, co ciekawe, na przykład w Wielkiej Brytanii.
Jednostka bardzo dynamiczna, o której wspomniałem, a przy okazji niezbyt paliwożerna, bo jeśli będziemy grzecznie jeździć tym samochodem, a podejrzewam, że większość użytkowników to auto będzie traktować po prostu do grzecznej jazdy, no to musimy się liczyć ze spalaniem rzędu sześciu i pół do siedmiu litrów. Gdy ciśniemy mocniej, to średnie spalanie może wynosić około ośmiu litrów, ale to i tak bardzo dobry wynik na ten samochód. Kwestie stylistyczne, o której wspomniałem w wersji G S Sport, to między innymi przemodelowane nieco zderzaki, to siedemnastocalowe obręcze. Pamiętacie takie czasy, że kiedyś, kto, gdy ktoś pakował siedemnastki do takiego małego samochodu, był uważany za wariata. E, uważano, że nie da się jeździć na siedemnastkach, że jest twardo, sztywno, niesamowicie niekomfortowo. Teraz w tym samochodzie mamy koła z oponami dwieście pięć, czterdzieści pięć, siedemnaście i w żaden sposób nie odbiera nam to komfortu jazdy.
Szukasz opon do swojego samochodu? Znajdziesz je u partnera showtestuje w firmie sklep opon kropka com. Nowe opony letnie, zimowe lub całoroczne w najlepszych cenach. Darmowa dostawa i aż trzydzieści dni na zwrot. Zapraszam.
A a propos komfortu. Czuć tutaj francuskie korzenie tego samochodu. Auto jest niezwykle komfortowe, bardzo precyzyjnie pokonuje progi, pokonuje krawężniki, pokonuje nierówności na drodze. I to jest kolejny powód, dla którego z tego małego miejskiego samochodu po prostu nie chce się wysiadać. To auto jest tak przyjazne dla użytkownika, tak skrętne, tak fajnie się nim jeździ w mieście, że po prostu może stać się waszym ulubionym przyjacielem i towarzyszem kolejnych miejskich podróży. Linia boczna charakterystyczna dla Corsy. W zasadzie tego samochodu nie da się pomylić z innym autem, jeśli popatrzymy na niego, e, z profilu. Zobaczcie, to dwukolorowe malowanie. Lakier czerwony Cardio, który czerwonym jest tylko z nazwy, bo bardzo mocno wpada w odcień bordowego. Do tego dwukolorowe malowanie, czarny dach, czarne obudowy lusterek, przedłużenie tylnego spoilera. To wszystko wygląda niezwykle fajnie i niezwykle podkreśla dynamikę tego samochodu. A porozmawiajmy teraz o cenie. dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy z haczykiem to cena tego samochodu, co nie jest tragedią jak na tak dobrze wyposażony samochód. Dodatkowo mamy tutaj do czynienia jeszcze z fajnymi akcjami rabatowymi oraz z możliwością wynajmu tego samochodu w systemie leases. Dzisiaj wielu z Was traktuje samochody tak jak telefony komórkowe, jeździ nimi dwa trzy lata i potem wymienia na kolejny. W przypadku nowej Corsy ta opcja, e, wynajmu samochodu, jego zwrotu po kilku latach również jest możliwa, więc jeśli szukacie naprawdę fajnego miejskiego auta, którym możecie pocieszyć się przez kilka najbliższych lat, to warto skupić się na nowej Corsie. Tył samochodu także nieco się zmienił. Zobaczcie, czarny emblemat Opla, tutaj pod spodem ukryto klameczkę do podnoszenia tylnej pokrywy. Pojawił się napis Corsa nową czcionką, bardzo fajnie wygląda, em, umiejscowiony po środku klapy. No i oczywiście zderzak. Zderzak również mocno przemodelowany, zyskał teraz nieco więcej charakteru. Z boku tego zderzaka mamy światełka odblaskowe, po środku mamy światło przeciwmgielne i wspomnianą przeze mnie na wstępie prawdziwą końcówkę układu wydechowego. Więc w tym aucie po prostu nic nie jest oszukane. Zajrzyjmy teraz do bagażnika, bo przecież bagażnik to jeden z najważniejszych elementów w miejskich koszykach na zakupy.
Nieco ponad trzysta litrów pojemności, bardzo, bardzo głęboki, więc pomieści tutaj sporo zakupów, ale dla wszystkich tych, którzy będą chcieli tym samochodem podróżować również w trasy, pomieści sporo bagaży, bo to auto to nie jest tylko typowy mieszczuch, to jest samochód, którym również bardzo dobrze jeździ się w trasy, a to wszystko dzięki jednostce jeden dwa turbo, o której wspomniałem, dzięki sześciobiegowej skrzyni biegów, która znacznie redukuje nam obroty podczas jazdy przy większych prędkościach. Pod podłogą nie mamy koła zapasowego, mamy tutaj podstawowe narzędzia i mamy też duży schowek, do którego jeszcze dodatkowo możemy upchnąć kilka naszych rzeczy, z których częściej nie korzystamy, na przykład gaśnicę, trójkąt czy apteczkę. Te wszystkie rzeczy możemy zmieścić pod podłogą i wtedy już tutaj we wnętrzu bagażnika mamy miejsce wyłącznie na swoje najpotrzebniejsze rzeczy. Ciekawostką jest też to, że w takim samochodzie tego segmentu, w tym budżecie mamy też bardzo dobrze wykonane ścianki boczne. Nie ma tutaj żadnych plastikowych ścianek, które będą się rysowały od e, wożenia rzeczy. To wszystko jest wykończone dywanem. Wygląda bardzo przyjemnie, a przede wszystkim dzięki zastosowaniu akcesoryjnej maty bagażnika pozwoli utrzymać ten bagażnik w czystości. Zapraszam Was teraz na drugi rząd, bo we wnętrzu wersja G S Sport wygląda naprawdę okazale. Witajcie na drugim rzędzie, w miejscu niezwykle ważnym dla dzieciaków, dla pasażerów, dla wszystkich, którzy będą z Wami podróżować tym małym Opelkiem. Moi drodzy, tapicerki drzwiowe w samochodzie tego segmentu oczywiście są w całości plastikowe. Tutaj nie będziemy Was oszukiwać, że to wszystko jest wykonane z miękkiego tworzywa. Nie, to jest po prostu plastik. I tak też w autach tego pokroju jest. To, co zasługuje na uwagę w wersji G S, zobaczcie, tapicerka foteli. Ona ma charakterystyczne przeszycia, jest wykonana z bardzo przyjemnego materiału, który również będzie em, łatwy do utrzymania, jeśli chodzi o czystość. I przede wszystkim jest wygodna, nawet dla pasażerów mojego wzrostu. Gdy tylko podniosę sobie zagłówek, a mam sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, zobaczcie, zamknę drzwi, siedzę tutaj wygodnie. Delikatnie, jak bardzo mocno wyprostuję się, dotykam głową o tę czarną podsufitkę. Natomiast pozycja do podróżowania z tyłu naprawdę jest wygodna i tutaj nie można temu autku nic zarzucić. Oczywiście z tyłu jest bardzo skromnie. Poza tym, że mamy przyciski do elektrycznego opuszczania szyb, nie mamy podłokietnika, nie mamy żadnych gniazd do ładowania U S B z tyłu, ale podróżujemy wygodnie, możemy się nawet kimnąć, zobaczcie. O tej pozycji będzie bardzo wygodnie w trasie. Stellantisa czuć w nowej Corsie w wielu elementach. Tego nie da się oszukać. Nawet charakterystyczne dostanie się do mocowań Isofix polega na rozpięciu takich suwaczków na fotelu. To jest wszechobecne w Peugeotach, w innych modelach i wtedy mamy już dostęp do mocowań Isofix. Zobaczcie, gdy zamkniemy te suwaki, to wszystko wygląda schludnie, te mocowania nie są na wierzchu, nie mamy plastikowych zaślepek. Bardzo fajne rozwiązanie. Więc to widać, że jest zapożyczone ze Stellantisa, ale więcej zapożyczonych elementów zdecydowanie znajdziemy z przodu. Tam też teraz zapraszam serdecznie. Tu już nieco więcej pracy włożono w to, aby zapewnić lepszy wygląd na przykład tapicerek drzwiowych. Spójrzcie, mamy tutaj dekory, które, których kontynuacją, przedłużeniem są dekory na desce rozdzielczej. One są w takim ciemnografitowym kolorze i mamy też wstawki z ekoskóry wraz z przeszyciem z białej nici. To wszystko jest przyjemniejsze, zdecydowanie przyjemniejsze dla oka i też element, na którym opieramy łokcie, jest wykonany z miękkiego tworzywa. Deska rozdzielcza bardzo odświeżona. Deska rozdzielcza to element tego samochodu, który przekonuje kierowcę do tego, żeby wsiąść za kierownicę, żeby jechać wygodnie. Przede wszystkim to, za co zasługuje, to, co zasługuje na uwagę, to ekran środkowy. Teraz o przekątnej dziesięciu cali i nieco skierowany w kierunku kierowcy. W związku z tym nie ma problemu, że odbija nam się od niego światło, nie ma problemu, że nie będziemy widzieć, co tutaj kliknąć. To wszystko jest bardzo intuicyjne i bardzo nastawione na kierowcę, co ważne. Twórcy tego samochodu z pewnością pomyśleli o tym, że jego użytkownikami, właścicielami będą także osoby starsze. W związku z tym tutaj nie postawiono w pełni na przyciski dotykowe. Zachowano mnóstwo przycisków fizycznych, choćby nawet na kierownicy. W bardzo prosty sposób mamy dostęp do przycisków regulacji głośności, do włączenia ogrzewania kierownicy, które mamy w tej wersji, do obsługi komputera, który obsługuje się nie z kierownicy, a tradycyjnie z manetek. To wszystko jest bardzo intuicyjne. Mamy tutaj również automatyczną klimatyzację, na której za pomocą pokrętła ustawiamy sobie zadaną temperaturę. Mamy, co ciekawe, przycisk Sport. Choć testowałem ten przycisk, nie widzę wyraźnej różnicy. Tak naprawdę jest autko delikatnie żwawsze, natomiast nie jest to przycisk, który po uaktywnieniu spowoduje nam, że będziemy mieli tutaj rakietę. Nie. On jest po prostu, moim zdaniem, po to, żeby nadawać nieco bardziej dynamicznego charakteru tego samochodu, ale to auto i tak jest żwawe. Naprawdę przy stu koniach, przy masie nieco ponad tonę, to naprawdę jest bardzo żwawy, dynamiczny samochód i wszyscy, którzy nową Corsą jeździli, potwierdzają, że z tym silnikiem, z tym silnikiem stukonnym jeden dwa turbo to auto naprawdę bardzo dobrze jedzie. I fajnie, że jest w manualu, bo mnóstwo osób, które lubią klasykę w tego typu samochodach, po prostu woli manual. Choć, tak jak wspomniałem, w tej wersji auto jest również dostępne z automatem. Czekamy również na wersję hybrydową. Tam będziemy mieli około stu trzydziestu sześciu koni, więc to auto będzie jeszcze mocniejsze. I oczywiście jest dostępna też wersja stuprocentowo elektryczna dla wszystkich fanów odkurzaczy. Ale mimo wszystko cieszę się bardzo, że auto tego pokroju nadal pozostało klasycznym samochodem, o czym wspomniałem. A to mnie cieszy najbardziej, bo nie pamiętam, kiedy ostatnio jeździłem samochodem, nowym samochodem z roku modelowego dwa tysiące dwudziestego czwartego, gdzie mamy klasyczny ręczny. To jest fajne, że nadal mamy tutaj samochód. Deska rozdzielcza u góry miękka, spo, na dole po bokach tunelu, czy też tutaj przy schowku te plastiki są nieco twarde, ale z drugiej strony to dobrze, dlatego że wystarczy przetrzeć je później ściereczką i z powrotem są czyste. Skoro mamy omówioną część tej prezentacji statycznej, zachęcam Was oczywiście do dodawania pytań w komentarzach. Chętnie odpowiem, jeśli tylko będę wiedział, to chętnie odpowiem, pomogę Wam e, odpowiedzieć na pytanie odnośnie nowej Corsy. A teraz zobaczcie jeszcze na to. Klasyczny kluczyk, klasyczna wajcha ręcznego, klasyczny e, patyk od zmiany biegów. I co? Żeby odpalić ten samochód. Po prostu wciskamy kluczyk, przekręcamy I jedziemy na część jezdną tego testu. Serdecznie zapraszam. Witam Was pięknie w drugiej części tego materiału, czyli w części opisującej wrażenia z jazdy nową Corsą. I pewnie z wie-, wielu z Was dziwi mi się, jak można mówić o wrażeniach z jazdy stukonnym małym miejskim samochodem, skoro przesiada się do niego na przykład z pięciuset sześciuset konnych supersportowych samochodów. I powiem Wam szczerze, że tutaj jest to spore zaskoczenie, dlatego że dla mnie zawsze najważniejsze jest pierwsze wrażenie, jakie zrobi na mnie dany testowany samochód i w przypadku nowej Corsy to wrażenie już od pierwszych chwil, od przejechania pierwszych kilometrów było bardzo pozytywne. Przede wszystkim zaskoczyło mnie to, jak to auto jest proste w obsłudze, a zarazem jak bardzo dynamiczne. Dodatkowo, gdy weźmiemy pod uwagę cechy, jakimi powinien odznaczać się samochód miejski, to mamy tutaj niezwykłą zwinność tego samochodu, niezwykłą prostotę parkowania na parkingach pod supermarketami, dodatkowo jeszcze praktyczny, w miarę pojemny bagażnik i mnóstwo systemów asystujących, mnóstwo systemów bezpieczeństwa, które odpowiadają za to, żebyśmy bezpiecznie, pewnie i sprawnie tym samochodem się poruszali. Systemów bezpieczeństwa, systemów asystujących jest mnóstwo. Mamy tutaj, e, front assist, mamy tutaj asystentów linii, mamy tutaj również kamerę cofania, mamy tutaj, e, tempomat aktywny. Z dodatków komfortowych, które zwłaszcza przy takiej, e, pogodzie będą nam, mm, umilały jazdę. Mamy podgrzewaną kierownicę, mamy podgrzewane siedzenia z, e, trzystopniową regulacją. Mnóstwo cennego wyposażenia jest tutaj na pokładzie nowej Corsy. I naprawdę to auto powoduje, że chce się nim jechać nie tylko w mieście, ale również w trasie. Jeździłem tym samochodem także po autostradzie. Zaskakujące jest dla mnie wyciszenie tego auta. Więc to pokazuje, że Corsa jest nie tylko małym, fajnym, użytecznym mieszczuchem, ale też samochodem, którym możemy się wybrać nieco dalej i nie będziemy zarazem zmęczeni. Dodatkowo bardzo wygodny fotel ze świetnym trzymaniem bocznym w tej wersji G S. Ten fotel naprawdę jest bardzo dobrze wyprofilowany, wygląda troszeczkę jak taki fotel kubełkowy, nadaje sportowego charakteru we wnętrzu tego auta, które bardzo podkreśla swoją sportową wersję, choćby nawet przez wspomnianą czarną podsufitkę. Dodatkowo lekkość prowadzenia. Mimo tego, że jestem fanem w dobie dzisiejszej motoryzacji, fanem samochodów z automatyczną skrzynią biegów, mam tutaj auto z manualem, ale kompletnie nie przeszkadza mi praca tej skrzyni. Biegi wchodzą sprawnie, bardzo lekko, a zarazem pedał sprzęgła pracuje z taką lekkością, że również dla kobiet ten samochód nie będzie, em, ciężki w prowadzeniu. To auto po prostu jest bardzo przyjazne użytkownikowi i nawet hasło reklamowe nowej kampanii, kampanii nowej Corsy, czyli Yes of Corsa, e, wydawało mi się na początku takie zbyt przerośnięte, po czym okazuje się, że faktycznie, e, ten samochód Ma tak wiele fajnych cech, że może do siebie przekonać i udowodnił to podczas tego materiału doskonale. Praca zawieszenia, o której wspomniałem też podczas prezentacji statycznej, bardzo cicha, bardzo komfortowa i czuć tutaj francuskie korzenie tego samochodu. Moim zdaniem, jeśli szukacie auta tego segmentu, auta do miasta, warto bardzo poważnie przyjrzeć się nowej Corsie, ponieważ ten samochód będzie bardzo wdzięcznym towarzyszem podróży. I serdecznie polecam jazdę próbną w salonie Opel Marimex, bo to auto naprawdę przekona Was do siebie. No i moim zdaniem cena za ten konkretny egzemplarz, czyli niecałe sto tysięcy katalogowo, do tego jeszcze oczywiście jakiś możliwy rabat do uzyskania, to na pewno dodatkowe plusy, które mam nadzieję przekonają Was do wyboru właśnie takiego miejskiego samochodu. Moim zdaniem to jest naprawdę świetny wybór w tym segmencie. Oczywiście jak będziemy jechać nieco dynamiczniej, gdy wkręcimy ten samochód na większe obroty, to czujemy, że jest to małolitrażowy silnik, ale zaskakująca jest tutaj praca tej niewielkiej turbinki. Ona robi tutaj kawał dobrej roboty i powoduje, że to auto w zasadzie z każdego zakresu obrotów wstaje. Dla wszystkich miłośników automatycznej skrzyni biegów przypominam też o tym, że ta konfiguracja silnikowa dostępna jest również z automatem, więc jeśli jeździcie w dziewięćdziesięciu procentach głównie w mieście, no to ten automat będzie też pewnie bardzo wygodnym rozwiązaniem. Nowa Corsa, bardzo przyjemne zaskoczenie, bardzo przyjemny samochód. Auto wielozadaniowe, choć wydaje się być nieco małe, to z pozoru naprawdę w środku oferuje sporo miejsca, sporo komfortu i sporo udogodnień. I też ten cyfrowy kokpit, który robi bardzo dobrą robotę i jest przyjemny dla oczu. Oczywiście na tym kokpicie widać takie naleciałości peugeotowskie, choćby nawet gdy spojrzymy na czcionkę, na napisy tych wszystkich rzeczy na ekranie, ale mnie to kompletnie nie przeszkadza. Chyba już przyzwyczaiłem się do tego, że w koncernie Stellantis te rzeczy są do siebie bardzo podobne, natomiast cały design tego wnętrza, wszystkie elementy mimo wszystko wskazują na to, że jedziemy pełnoprawnym Oplem. Rakieta nawet traci przyczepność z dwa na trzy, ale przy tej pogodzie to raczej normalne. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego materiału. Gdybyście mieli jakieś pytania dotyczące tego samochodu, gdybyście chcieli podjąć jakieś decyzje zakupowe, to oczywiście piszcie w komentarzu. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie Wasze pytania. Dzięki serdeczne za kolejny materiał. Zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. Już niewiele brakuje do dziesięciu tysięcy, więc liczę, że mój tegoroczny cel, czyli dziesięć tysięcy subów, dzięki Waszej pomocy zostanie spełniony. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Dziękuję serdecznie firmie Opel Marimex za udostępnienie nowej Corsy do testów i um, za kluczyki do tego samochodu. Najfajniejsze jest to, że te kluczyki są normalne, takie klasyczne, tak jak i pozostałe rzeczy w tym aucie. Fajne jest to auto, podkreślę to raz jeszcze i zachęcam Was do jazdy próbnej i do obserwowania profili społecznościowych Opel Marimex. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.